Dobry wieczór Państwu. Na dzisiaj przygotowałam Państwu taką piosenkę, którą śpiewałam w chórze Sybiraków. Jest to piosenka, nosi tytuł Wiatronogie konie. Może przeczytam tekst. Step, step zielony, step bezkresna łąka błonie, ech, wiatronogie pędzą konie, ech, wiatronogie konie. Grzywy rozwiane, oczy błyszczą, lśniące gwiazdy, ech, dość ich dosiąść takiej jazdy, ech, dosiąść ich do takiej jazdy, z wichrem w zawody jazdy, na wiatronogich, na wiatronogich, na wiatronogich w gwiazdy. Step niezmierzony, step bezkresny, wygon, błonie, ech, zdobyć wiatronogie konie, mieć takie własne konie, mieć wiatronogie, mieć wiatronogie, mieć wiatronogie konie. Step, step porzucić i na wiatronogich grzbiecie do Polski wierzchem móc odlecieć, z wiatrem do krajów zlecieć, na wiatronogich, na wiatronogich, na wiatronogich lecieć. Stop, stop marzenia, dookoła step pastwisko, zbudź się, już świta, zgaś ognisko, obudź się, zgaś ognisko, ech, wiatronogie, ech, wiatronogie, zbudź się i zgaś ognisko. To często śpiewaliśmy tę piosenkę, a ten chór Sybiraków prowadziła pani Iwona Ejsmont. Nie wiem, czy ta pani jeszcze żyje, czy nie. Te moje koleżanki, które dłużej należały do tego chóru i faktycznie były na Syberii, często ją odwiedzały, ale ona też nie była na Syberii, ale pokochała tych ludzi i postanowiła dyrygować tym chórem, który występował na różnych uroczystościach patriotycznych. Byliśmy też w Warszawie. Nie wiem, tu miałam taki znaczek na pamiątkę tego pobytu. I teraz w tych swoich zbiorach muzycznych znalazłem Wiatronogie konie i sobie pomyślałem, że może zagram Może zanucę. Nie wiem, jak to mi wyjdzie. Step, step zielony, step bezkresna łąka błonie. Ech, wiatronogie pędzą konie. Ech, wiatronogie konie. Ech, wiatronogie, ech, wiatronogie, ech, wiatronogie konie. Ech, wiatronogie, ech, wiatronogie, ech, wiatronogie konie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia.